Dzisiaj sobie pogramy w Sapera. Będzie to bardzo krótki odcinek, więc nie będziemy przedłużać, bo to i tak nie mam jednej ręki. To możemy tak. Ja tak na ślepo gram oczywiście. O, tu jest, tu jest bomba. Nie! Fuck. Fuck. Dobra, nie, to będzie tylko taki dwuminutowy. Będę patrzył, ile trwa. I nagrałam chyba. Zawsze to sobie tak robię. O, tu, tu, tu. To się nie sprawdza wam. Róbcie sobie tak. O, dobrze. Teraz idźcie strzałką tak. Tylko żeby nie było tam bomb, wiecie. Tu, kurde. Jest. Nie wiem, czy mi dzisiaj... O, ale boli ręka. Dobra. Dobra, chyba to na dzisiaj koniec. Myślę, że wam się spodobało. Nara.